Świąteczny, kolędowy czas był okazją do spotkania przy choince przyjaciół gminy Nowy Duninów. Na wspólne świętowanie zaprosiła Fundacja Bez Granic i samorząd gminy. Był to czas podsumowań, podziękowań za ostatnie trudne miesiące.
Jest czas pracy i jest czas podziękowań. Okazja niesamowita, Święta Bożego Narodzenia. Jest to moment, kiedy można rzeczywiście wszystkim podziękować, cieszyć się z tego, co udało nam się zrealizować, ale również snuć plany na przyszłość. Ten rok dał dużo radości i było za co dziękować. Zresztą moi mieszkańcy, tutaj przedstawiciele różnych środowisk, grup, uśmiechnięci, czyli mimo tego czasu, który no, zawsze gdzieś nam negatywnie towarzyszył, to jednak przyszedł czas, gdzie się uśmiechamy. Święta Bożego Narodzenia.
Podczas spotkania symbolicznie podzielono się opłatkiem, a wójt Mirosław Krysiak przekazał na ręce sołtysów symboliczne światło do każdego sołectwa. Zbliżające się święta to również czas, gdy nie może zabraknąć życzeń.
Na te nadchodzące święta Bożego Narodzenia dla wszystkich mieszkańców przepięknej gminy Duninów życzę przede wszystkim w czasach bardzo trudnych, w czasach pandemii, zdrowych, pogodnych świąt spędzonych w gronie rodziny, przyjaciół, ale także takiego wytchnienia od codziennych kłopotów i trosk. Niech wszyscy będą zdrowi i wejdą w zdrowiu w dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
Życzę, żeby mieszkańcy byli zdrowi, chorowali jak najmniej. To jest chyba najważniejsza rzecz, jaką mogę przekazać dla mieszkańców od siebie i życzyć im tego na zbliżające się święta i w ogóle w przyszłości. No i oczywiście, żeby się uspokoiło, jeśli chodzi o pandemię, o zagrożenie związane z COVID dziewiętnaście i oczywiście rozwoju jak najbardziej gminy Nowy Duninów, żeby społeczeństwo odczuwało na co dzień, że żyje się coraz lepiej.
Wieczór umilił występ zespołu Tańca Ludowego Mazowia Politechniki Warszawskiej Płock.
Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Przywitać Pana.